Dzisiaj sprawdzimy, ile czasu uda się przetrwać ludziom, jeżeli po 100 latach będą ich co 10 lat atakować magowie. Na początku będzie to jeden mag, później dwóch magów, czterech magów, ośmiu magów i tak dalej, i tak dalej, więc będzie ich coraz więcej. No ale też ludzie będą bardziej rozbudowani. Więc tak, mamy teraz rok drugi, więc damy ludziom oczywiście 102 lata. Damy ludziom czas do roku 102. Dobra, więc tak, utworzymy sobie pierwszego człowieka, dam go może gdzieś tutaj na biomie cytrynowym. On już tutaj zaczyna budować, nazywa się Aniro. Nazwiemy go Wojownik. Zrobimy z niego wojownika, damy go do ulubionych i w sumie dałbym mu, jak on ma być takim pierwszym człowiekiem, to dałbym mu jakieś takie pozytywne cechy, żeby tutaj jak najlepiej podziałał. Dobra, moc regeneracji może, odporny, płodny, no i damy mu, nie wiem, nieśmiertelność. No i to myślę, że będzie spoko, więc tutaj nasz wojownik ma pierwszy poziom, uzdrowimy go też trochę, żeby miał pełne zdrowie na starcie. No i powstało królestwo Great Kusep. Oczywiście na początku bym też dyplomację wyłączył i bunty, żeby tutaj ludzie się nie buntowali, tylko się jak najbardziej rozbudowali przez ten czas. Wyłączymy też katastrofy, no bo na nich po drugim roku i tak będzie spadała wystarczająco duża katastrofa. I dam może tutaj trochę surowców, żeby też się trochę rozwinęli, bo jednak magowie są dosyć silni. Jak będzie ich się robiło coraz więcej, no to fajnie, żeby jakkolwiek byli ludzie przygotowani. Dobra, ja mu dam tutaj pełno surowców, damy mu też trochę tutaj drzewa. No i zobaczymy, jak się będzie rozwijał przez te pierwsze lata. Tutaj zaczynają się respić mopki cytrynowe, ale one chyba nie są agresywne. Tylko teraz zastanawiam się, czy jak ja tutaj dałem tyle kamienia, to czy on będzie miał gdzie domy stawiać. Ale widzę, że sobie radzi, znajduje sobie teren i sobie buduje te chatki. Mamy już tutaj 4 mieszkańców, no ale będzie trzeba trochę poczekać, zanim oni dojrzeją. Nie wiem, ile to jest w Worldboxie dokładnie lat, ale chyba po kilku latach oni stają się dorosłymi. Dobra, wioska urosła już do 8 mieszkańców, oni tutaj <laughs> sobie chillują z cytrynowymi ziomeczkami. Surowców jeszcze nie wycinają, bo oni chyba nawet nie mają kultury, która by im pozwalała na cokolwiek. Teraz mają pierwszy poziom kultury, no właśnie, bo mają jednego dorosłego, no i to im nie pozwala aż tak dużo rozwijać, ale widzę, że już tutaj niektórzy dorośli, tutaj jest jeden. No i oni mogą też dziedziczyć cechy po ich ojcu, czyli po wojowniku, więc mogą być dosyć mocni niektórzy. O, tutaj na przykład widzicie, odziedziczył kilka cech. Ja bym tutaj jedynie wywalił ten wulkan, bo ja nie lubię jak mieć tych wulkanów na mapie. O, i nie będzie wulkanu. Chociaż w sumie spoko by było, jakby tutaj w tym wulkanie zaczynali się respić magowie, tylko kurczę, zastanawiam się, czy jak tutaj bym nie dał tego wulkanu, to czy by oni mieli za dobrej pozycji do atakowania tutaj dookoła, bo tu ludzie tutaj i tak by nie mogli wejść bez łuków. Dobra, ja to ziemią zasłonię.
Myślę, że to by było już zbyt OP dla tych magów, gdyby mogli jeszcze z środka wulkanu atakować. Dobra, ludzie się tutaj coraz szybciej rozwijają, bo mają coraz więcej mieszkańców, więc więcej osób do roboty. Zaraz będzie 20 rok i zobaczymy, jak tam kultura. Trzeci poziom, więc to przyspiesza cały czas. Oni tutaj już trochę rud wydobyli, więc będą mieli jakiś tam ekwipunek przynajmniej i domki pobudowane lepsze. Nasz wojownik sobie tutaj żyje, został królem, został władcą. Bo 15 dzieci. No i zobaczyłbym, ile z tych dzieci odziedziczyło po nim cechy. Więc tutaj mamy tak, trochę odziedziczył, no ten tak średnio. W sumie myślałem, że więcej tych cech będą dziedziczyć po nim, ale niestety nie ma tak dobrze. Oni już tutaj w międzyczasie wybudowali kolejną wioskę i tutaj też się rozbudowują, więc będzie to coraz bardziej przyspieszać. Oni już tutaj sobie zaczynają dosyć fajne domki budować. To już są chyba kolejnopoziomowe, zobaczmy. Lista kultur. Oni mają domy na drugi poziom, więc to już całkiem sporo im daje. I widzę, że zdobywanie wiedzy też rośnie, bo przed chwilą było 2, więc coraz więcej mieszkańców, coraz więcej zdobywania wiedzy. To jakieś te wiatraki wybudowali. Nie wiem, co one dają. Chyba jedzenie po prostu. Tak, oni chyba tutaj farmę zaczną budować. Ja tutaj powiedziałem, że wiatraki, a to młyn przecież. Dobra, kolejna wioska powstała. Mogę dać w sumie tryb wiosek, więc tutaj mamy Spańsk i Uschon. Więc mają 130 mieszkańców. Ciekawi mnie, ile do końca będzie. Bo mamy rok 40, oni pewnie jeszcze lepsze domki wybudują, więc możliwe, że nawet 300-400 mieszkańców będzie potencjalnie do tego 102 roku. Dobra, sprawdźmy, co tam u wojownika. Gdzie on jest? Tutaj jest wojownik. Ma legendarną broń, Broken End. Ma już 18 <laughs> dzieci, więc no całkiem sporo ich natworzył. Został mądry, ma złoty ząb. Zaczęła się epoka łez. Co ona robi? W tej epoce niebo będzie szlochać bez końca. Dobra, dobra, ludzie będą walczyć o znalezienie nadziei i szczęścia w ponurym i pozbawionym nadziei świecie, ale wciąż będą tacy... A, czyli to jest taki opis, ale nie ma tutaj dokładnie, co się wydarzy w tej epoce. Bo wiem, że na niektórych się mopki takie inne respią. To chyba była epoka rozpaczy. O, tutaj jak się zbliży, tu mamy ul, ale te pszczoły chyba ich nie atakują, to chociaż tyle dobrze. Dobra, oni tutaj rozbudowują te kolejne wioski. Ja może każdej wiosce dam trochę zasobów, żeby oni się jeszcze bardziej rozbudowali do tego czasu. A damy im nawet takie rudy. W sumie minęła już połowa czasu, bo mamy 53 rok, więc zobaczymy, jak tam kultura. 10 poziom i mamy 7-8, więc to jeszcze bardziej przyspieszyło i będą coraz szybciej te poziomy zdobywać. Dobra, oni tutaj już dwie kolejne wioski wybudowali. Będą teraz je tutaj rozbudowywać, więc ja na start im dam tutaj też trochę zasobów. Też coraz większą armię tworzą, bo mają teraz 80 armii prawie. No to na pewno im się też dosyć przyda przy tych atakach magów. Fajnie, jakby mieli tak chociaż 150 tej armii. Dobra, zostało 10 lat do końca. Jestem ciekaw, ile wojownik ma teraz dzieci. Dobra, wejdźmy tak, ulubieńcy. On ma już tutaj fajny jakiś ekwipunek, epicka zbroja, legendarna broń, ale jak tam ilość dzieci? 25. No to w sumie on tak na początku natworzył tych dzieci, a teraz coraz mniej, ale widzę, że mają kopalnię. To daje im całkiem sporo, bo cały czas będą surowce zdobywać. Jaki oni mają poziom kultury? 19.
I 13,5 zdobywania wiedzy, więc to jest bardzo szybko. Więc mają jeszcze 18 lat do końca, więc mogą się całkiem fajnie rozwinąć. Dobra, zostały 3 lata do końca, więc to już sobie zostaniemy, sprawdzimy kulturę. Ona wbije 22 poziom, więc oni tutaj już będą mieli miecze, topory, ale niestety nie będą mieli łuków. To jest no spory problem do walki z magami, bo będą musieli podejść na blisko. Magowie będą mogli ich z daleka atakować bez problemu, no ale trudno, <laughs> nic na to nie poradzimy. Może jak jeszcze trochę czasu minie, to zaczną. Dobra, zaraz będzie 102 rok, więc ja stworzę pierwszego maga. No i będziemy dawali ich na środek po prostu. Dobra, dajemy pierwszego maga, dam na niego perspektywę i zobaczymy. 10 ludzi zabił, 20, 30, 40. Ile on tych ludzi zabija tutaj? O nie, on zabija prawie setkę ludzi sam. Zabił ponad 100 ludzi, będąc na środku i zrobił spore szkody, a był sam, a za 10 lat, w sumie za 8 będzie kolejny. No i to jest właśnie ten problem z tymi łukami, że oni nie mają dobrej broni, no ale nic, pozostaje nam czekać i liczyć, że zbudują te łuki, żeby mogli trochę dłużej przetrwać. W sumie zrobimy chyba, że będzie 20 lat pomiędzy tymi magami, no bo tak naprawdę 10 lat to jest dosyć mało przy tym, jakie szkody wywołuje taki jeden mag. Więc poczekamy sobie do 122 roku. Czy wojownik żyje? Czy on przetrwał wtedy ten atak? Nie, wojownik zginął wtedy. Tylko nie to. To jest teraz królem. Limarel. Rip. Wojownik. No trudno. No musiało się to kiedyś wydarzyć. To chyba musimy zrobić kolejnego wojownika. To będzie wojownik junior. Damy mu też jakieś cechy. Damy nieśmiertelny, szczęściarz, silny, odporny, długowieczny, szybki, sokole oko, atrakcyjny. Damy mu ognista krew i ognioodporny, moc regeneracji, silny. No i to chyba tyle z tych cech. Jeszcze zastanawiam się, czy czegoś mu tutaj nie dać, ale no chyba to mu wystarczy, bo tamten pewnie został spalony po prostu, więc teraz jak będzie ten ognioodporny, to powinien sobie lepiej radzić w walce z takimi magami. No i dobra, damy podążaj na mapie, go uzdrowimy też. Zobaczymy, jak sobie ten władca poradzi. Chociaż w sumie dałbym mu też, żeby był olbrzymi, bo to daje serio dużo zdrowia. No i dobra, mamy rok 114, więc teraz jeszcze 7 lat mają. Dobra, zostało półtora roku, więc zajrzymy sobie do wojownika juniora. On ma 718 zdrowia, czwarty poziom. Ma dosyć fajny też ekwipunek, więc może uda mu się teraz trochę tutaj powalczyć. No oni się też na pewno rozwinęli przez ten czas. Łuków niestety dalej nie mają, no ale trudno. Może po tym ataku je rozwiną. Więc tak, biorę dwóch magów, mamy rok 122, no i stawiamy na środek. Raz, dwa. Damy sobie, albo nie będziemy. Zobaczymy, jak oni tutaj będą atakować. Od razu tutaj wszystko płonie, jak oni atakują. Wszyscy się rzucili tutaj do ataku, ale przybywa pierwszy oddział, 30 mieszkańców. No oni tutaj już mają jakieś ekwipunki, więc to jest też dosyć dobre. Niestety tutaj nic nie widać, bo tyle się pali, ale chyba giną. O nie, wojownik junior zginął. Znowu. Czyżby oni mieli tutaj przetrwać i pokonać wszystkich? Bo pokonali chyba cały oddział, który miał 30 wojowników. O, tutaj się rzucili na niego. Upuru walczy. Ma 200 zdrowia, ale on dostaje leczenie co jakiś czas, chyba za zdobywanie poziomów. No i zginął. Pozbyli się go, ale stracili tylu mieszkańców, prawie setkę. Tutaj kolejny mag, ale on dalej się tutaj broni. Dobra, udało im się pozbyć tych magów. Zobaczymy, jak tam potomkowie wojownika. Upyrop. Weźmiemy Upyropa i zrobimy z niego potężnego wojownika. Wojownik kolejny junior. I to będzie wojownik kolejny junior. I temu damy jeszcze jakieś mocniejsze cechy, żeby był jeszcze silniejszy i dał radę tutaj przetrwać. I damy mu tak, moc regeneracji, może bez olbrzymi, odporny, tutaj nieśmiertelność, szczęściarz. No i to chyba będzie spoko zestaw. O, jeszcze damy mu płodny. Dobra, chociaż nie, dałbym mu super zdrowie. Zobaczymy, jak to podziała. Więc tak, tutaj mamy juniora kolejnego, więc on będzie teraz nadzieją, która będzie walczyła z magami. Dobra, zaraz minie tutaj 10 lat, będzie rok 132 i czekamy jeszcze kolejne 10, no i zobaczymy, jak będzie kolejny atak. No im się chyba udało odbudować, bo wcześniej przy ataku mieli też około 520, 530 mieszkańców. Jak tam to z armią wygląda? 180, to też chyba podobnie. Łuków dalej nie mają, ale mają premię ofensywną dla jednostek tej kultury. No to jest akurat w porządku, że mają defensywę lepszą. Dobra, zostało znowu 1,5 roku, więc ja już tutaj przygotuję sobie magów i zaraz ich ześlemy. Będzie ich teraz 4 aż. Przy okazji jest epoka słońca, więc tutaj pożary mogą być jeszcze mocniejsze. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj od razu cała armia się rzuciła, więc może uda im się szybko tych magów wyeliminować. Też niektórzy z wojowników powinni mieć różdżki po poprzednich magach, ale nie widzę, żeby nikt strzelał w nich. Czy to jest z innego miasta po prostu oddział, który miał tego wojownika z różdżką? Ciężko jest sobie określić stan bitwy, jak tutaj się wszystko pali, ale widzę, że wszyscy magowie żyją wciąż, a ludzi ubywa. I tutaj chyba cały oddział padnie, ale wojownik kolejny junior żyje. A, bo sobie tutaj chilluje. Dobra, damy chwilę, może ludziom w końcu się uda ich pokonać. O, ktoś tutaj z ludzi przybył z różdżką. Kurczę, on jest serio dobry, zaatakował ich tutaj, więc ja mu dam tutaj jeszcze jakieś dodatkowe cechy, jak on tutaj tak atakuje. Daję mu długowieczny, szczęściarz, sokole oko. Dobra, gdzie on mi zaginął? To ten. Dobra, podleczymy go trochę, skoro on jest tutaj takim gigaczadem. Czy on właśnie tą różdżką wszystkich magów rozwalił? O tak, no ale nieźle, mu się to udało. Jest synem, bo to jest ten klan wojownika, więc no ma niezłego tego syna, który sobie tutaj poradził. Nazwiemy go Antymag, pogromca magów. No i damy im kolejne 20 lat, tu się trochę rozbudowali, więc teraz wojownik junior i antymag mogą tutaj fajnie sobie powojować, a tutaj kolejni wojownicy powinni zdobyć różdżki po tym ataku, więc może uda im się tutaj w kolejnych atakach jeszcze lepiej radzić.
No niestety dalej nie mają łuków, cały czas tutaj zaglądam, jak to idzie. Ale chociaż tyle, że dostali teraz, że maksymalny poziom stworzeń jest podwyższony o 2, więc będą mogli mieć jeszcze silniejszych wojowników. W sumie ciekawe, jaki poziom ma ten wojownik junior kolejny. On ma poziom 4. No dobra, no to nie aż taki wysoki. Myślałem, że większy. A antymag? Antymag ma też 4, ale on pewnie dużo pokonał i z tych magów dostał expa. Dobra, zostało 1,5 roku znowu do inwazji magów, więc sobie zobaczymy kulturkę, jak tutaj się poprawiła. No poprawiła się dosyć. Mają tutaj zdobywanie wiedzy fajnie, mają jakiś handel i tak dalej, ale nie mają dalej łuków. Oni nie chcą łukami atakować. Oni tylko wręcz będą z magami walczyć. Oni będą różdżkami. Widzę, że jeden ma też różdżkę, więc no co, będą różdżkami sobie bić. Dobra, zaraz 162. Dobra, więc daję czarodziej i dajemy teraz ich tutaj 8. Więc tak. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zobaczymy. O, tutaj ktoś zaczyna atakować ich różdżką, więc to może być całkiem dobre. Ciekaw jestem, gdzie jest antymag. Czy antymag zaatakuje? Czy oni się już pozbyli tych magów? Chyba tak. Te różdżki im bardzo dużo dają. Jeszcze jak będą mieli łuki, to myślę, że całkiem sporo mogą przetrwać. Dobra, no to czekamy kolejne 20 lat i zobaczymy, jak kolejny atak się uda. Dobra, został rok do kolejnej inwazji. Tutaj kulturka wygląda w ten sposób. Dołożyli sobie młoty. Łuków dalej nie mają, ale za to mają różdżki magów, <laughs> więc nie muszą mieć w sumie broni na daleko. Więc co, będzie teraz ich już 16, jeżeli dobrze liczę. No i zobaczymy, jak im pójdzie. Zerknąłbym jeszcze, zanim będzie walka, jak tam nasi ulubieńcy sobie radzą. Antymag ma ile teraz lat? 82. Ale on ma takie cechy, że powinien trochę dłużej przeżyć. Ma też różdżkę, a wojownik kolejny junior. Szósty poziom ma, antymag też szósty. Więc oni na razie nie wykorzystują tego, że mogą mieć dwa poziomy ponad limit, bo limit jest chyba 10 bazowy, więc powinni móc 12 zdobyć. Dobra, jest rok 182 i dajemy 16 magów. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 i dajemy start. No zobaczymy, jak tutaj walka się potoczy. Oni od razu atakują tutaj dookoła, ten młyn jest tak biedny. <laughs> Ataki. Patrzcie, oni jednym atakiem tylu ich potrafią zabić. Ale to już widzę, że ktoś też z różdżką atakuje. Zobaczmy jak antymag. Antymag nie jest na miejscu, więc on tutaj za dużo nie pobroni. No ale walczą, walczą. Mieszkańców chyba było na początku 630 przed atakiem. No i tutaj dosyć sprawnie w sumie w rok się z nimi uwinęli. No stracili dużo mieszkańców, 130 aż, jak nie lepiej. A, tutaj dalej ktoś jest. Jest tutaj mag, więc oni się wyteleportowali. To chyba też jak... Nie, nie był. Dobra, czy gdzieś jeszcze tutaj jest? Tutaj jeszcze chyba jakiś był. Nie, dobra, myślałem, że to jest wypalona ziemia, ale jednak nie. No to tutaj jeden się ostał, ale już nie żyje. Dobra, więc w 2 lata się uwinęli z nimi i teraz zobaczymy, czy mi się uda w te 20 lat odbudować, bo poprzednio dosyć sprawnie to poszło, teraz nie aż tak sprawnie i może kolejny atak to już będzie ten ostatni. Dobra, jesteśmy na rok przed inwazją i widzę, że udało mi się odbudować w miarę tą ludność. Nie ma ich aż 630, No, a jednak jest, jednak jest. Więc no, ten atak może się dosyć dobrze potoczyć. Widzę, że też tutaj trochę sobie porozbudowywali wszystko, więc może będą jeszcze silniejsi niż wcześniej i lepiej im pójdzie. Więc czekamy do 202 roku i tworzymy 32 magów. No będę musiał to teraz sobie na spokojnie policzyć. Dobra, ja tutaj stworzyłem 32 magów. Musicie mi zaufać na słowo, że ich tutaj tylu jest. Może jak ktoś chce, no może w komentarzu policzyć <laughs> nawet i dać znać, czy faktycznie jest 32. No i co, dajemy start i zobaczymy. Oni już tutaj walczą. Mieszkańców jest 630 na start. Nagle 640 się pojawiło. No i zobaczymy, ile będzie pod koniec ataku. Tutaj już trochę walczą i nie zginęło wcale tak dużo osób. Zobaczymy jak do końca, ale na razie jest całkiem stabilnie. Chociaż nie wiem, czy magowie się gdzieś nie wyteleportowali. Tu jest jakaś walka. Tutaj się teleportował na górę. No tutaj sobie może bezpiecznie atakować. Nie wiem, czy wioski w ogóle nie zniszczę w takim tempie. Tutaj atakuje budynki. Nie wiem, gdzie ten mag zaginął w tym momencie. Chyba zginął po prostu. No, ale stan jest całkiem dobry. 550, więc będą mogli nawet przekroczyć tą barierę poprzednią. Mimo ataku 32 magów. Więc co, widzimy się za kolejne 20 lat. Dobra, zostało pół roku. Oni mają już 600 mieszkańców. Jeżeli chodzi o naszych ulubieńców, to Antymag ma się dobrze. Ma 122 lata. Dalej żyje. Został weteranem. Zastanawiam się, czy go nie zrobić nieśmiertelnym. A zrobię. Niech będzie nieśmiertelny. W sumie wojownik kolejny junior jest nieśmiertelny. No dobra, to niech oboje będą nieśmiertelni. W Worldboxie nieśmiertelność działa tak, że oni nie mogą zginąć jakby ze starości, tylko z przyczyn na przykład jakiejś walki. Więc to będzie akurat tutaj spoko, żeby nasi tutaj junior i antymag trochę pożyli dla fabuły. No i teraz pozostaje mi za moment tworzyć 64 magów. A, i jeszcze kultury nie sprawdziłem. Właśnie, jak kultura. Łuków dalej nie mają. Łuki na sam koniec. Chyba że teraz im się nie uda tego wygrać. Dobra, mamy rok 222. Ja muszę na chwilę zniknąć, żeby ich stworzyć. Dobra, mamy tutaj 64 magów, mamy 612 ludzi, więc na jednego maga przypada tak około 9-10 ludzi. No i zobaczymy, jak im się teraz uda ta walka. Wow, tutaj no był nagle dosyć szybki atak. Tutaj już ktoś z różdżką próbuje odbić. Ale patrzcie, oni w armii mają po kilka tych różdżek. 3 różdżki tutaj widzę. No ci 60, ta ilość no już dosyć spore straty wywołała. Tak widzę, spadło poniżej 500 i ciężko jest im pozbyć się tych magów. Nawet zniszczyli wioskę, więc nie wiem, czy to może nie być ostatni atak. Jak tam Antymag? Antymag tutaj broni granicy. No magowie zniszczyli tutaj chyba dwie wioski nawet tutaj na północy. No i próbują kolejną zniszczyć. Nawet chyba im się to uda. Zostało 164 ludzi tylko i nie mają żadnej armii. Więc teraz no, nasza nadzieja zostaje w antymagu i wojowniku, żeby tam tutaj bronić. Mag tutaj atakuje jeden. Dobra, kilku magów zostało, no ale co? Pozostaje nam poczekać 20 lat i zobaczymy, co dalej. Dobra, został rok do inwazji. Daję mi dodatkowe 10 lat, żeby się mogli trochę jakkolwiek odbudować. Wejdziemy sobie w listę kultur.
No i widzę, że dalej nie rozbudowali łuków, a chciałem zobaczyć, jak to będzie im szło z łukami. Więc tak, minęło 30 lat i teraz pozostaje mi stworzyć 128 magów. Więc teraz tak, ja muszę tutaj spauzować i policzyć, żeby ich było 128. Dobra, mamy 128 magów, trochę mi zajęło to liczenie. I zobaczymy, jak teraz ludziom pójdzie. Jest kilku na jedną kratkę, więc jak wystartuje, to pewnie będzie dosyć mocny atak. Mamy 424 ludzi, no i daję start i zobaczymy, jak to się potoczy. Tutaj jest od razu spory oddział, 42, więc oni albo szybko zginą, albo zaatakują sprawnie. No niestety, chyba szybko zginęli. Magowie atakują, no jest ich masa, jest ich armia, nawet trzeba powiedzieć. Weźmiemy sobie perspektywę antymaga. No on wyemigrował tak na południe bardziej. A gdzie jest nasz wojownik kolejny junior? Tutaj po prawej. Więc no niestety możliwe, że północ znowu upadnie, a nawet może całe królestwo, no bo jednak tych 128 magów to jest masa. No i zostało 150 ludzi, więc pozostaje nam liczyć na jakąś obronę tutaj. Antymag zaczął walkę. Wojownik kolejny junior tutaj też walczy z magami. Antymag sobie tutaj żyje. Dałbym w sumie antymagowi super zdrowie, skoro dałem też tamtemu. Podleczymy go od razu. No i damy im trochę pobronić. Widzę, że wszystkie wioski upadły, więc oni teraz tak naprawdę we dwójkę muszą odbudować cywilizację. Damy im trochę czasu. Dobra, mamy rok 255. Oni tutaj próbują dalej walczyć, ale czy uda im się w ogóle to odbudować? Wojownik kolejny junior traci już zdrowie, ma 2860, więc potencjalnie może zginąć, już nie odbudować tej wioski nigdy. Mają dwóch mieszkańców, więc czy tutaj antymag przybędzie, żeby zamieszkać? Antymag ma 1000 zdrowia i nie może się dostać. Okej, jednak mu się chyba uda. I tutaj we dwójkę będą bronić tej wioski, bo we dwóch tutaj przeszli. I z jakiegoś powodu antymag się strasznie podleczył. To full, tak naprawdę. I to zobaczymy. Może im się uda to jeszcze odbudować. Poprzedni atak był chyba w roku 252, więc damy im może czas do roku 302 i zobaczymy, czy im się uda wtedy przetrwać. Dobra, mamy rok 302. Ja tutaj mam 21 mieszkańców, więc oni za bardzo się nie rozbudowali tutaj, bo jeszcze kilka razy im tutaj jakiś mag wjechał i prawie do zera wyczyścił. Więc co, pozostaje mi stworzyć 256 magów, jeżeli dobrze liczę, więc będzie łatwo to chyba policzyć. Jak będzie 350 mobów, to będzie dobra ilość. Więc co, ja tworzę i zobaczymy, czy uda im się w ogóle przetrwać ten atak. Mamy 256 magów, bo mamy 350 mobów i zobaczymy, jak teraz uda im się zaatakować. Mam perspektywę na wojownika juniora, no i zobaczymy. No tutaj atak jest ogromny, patrzcie na armię. To jest tak naprawdę już armia magów. Junior nie żyje, antymag też. I to chyba koniec ludzi. Magowie przejęli władzę nad światem. Więc co, pozostaje nam na koniec zrobić tutaj szybką destrukcję.